Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Pa co znalazłem. <laughs> Robi wrażenie. Spróbujmy tego potwora. <laughs> Potwór, nie potwór. Ważne, że ma od... No dobra, żartuję. Oczywiście zrobimy to po, po mojemu, czyli oryginalnie, a nie będziemy zgapiać. No dzień dobry. Witam was, Ziemniok. I dzisiaj spróbujemy sobie do... <laughs> Zrobimy sobie wielki test pączków ekipy. Donut ekipy z, z otworem w środku. No, jakby się ktoś zastanawiał, po co ten otwór w środku, to zaraz wam powiem. No, patrzcie, jest taki patent, że o, i tak se możecie jeść, tak. Ale jeszcze nie będę jadł. Jeszcze nie robimy recenzji. No tak, recenzowałem już y, napoje ekipy i lody ekipy. I tam chyba sprawdzałem smak, opakowanie i coś jeszcze. Pozwólcie, że sobie sprawdzę i zaraz będziemy oceniać pączki ekipy. Dotidonus ekipa. Fajne, fajne, nie powiem. No chyba postarali się, bo wygląda to fajnie. Yy, dobra, już wszystko wiem, czyli będziemy oceniać opakowanie, yy, produkt, jakość yy, i smak. Yy, dobra, no to zaczynamy. No dobra, no to yy, bierzemy sobie jednego. Resztę sobie, nie wiem, mm, dam potrzebującym. Dobra. Po co jeść sześć, które tutaj kupiłem, skoro mamy jednego i jednego będziemy sobie tylko oceniać. Dobra, więc został ziemniok i ten. No i zaczynamy konsumpcję. Siema. I oczywiście w okularkach, bo jak żeby inaczej. Tutaj mam y, tego pączka ekipy. Y, to zaczynamy. Y, dobra, tutaj już się coś kruszy. No te kuleczki wypadają, te mm, kolorowe. Słabo przyklejone. No dobra, oceńmy. Zjedzony. Ej, tu jest coś w środku, patrz. Taki czerwony dżem truskawkowy, konfitura od babci. Ej, dobre. No. Mm.
Chyba najlepsza rzecz ekipy, jaką jadłem. No bo ja lubię takie pączki właśnie. O nazwie Donuty. Z dziurą w środku, bo mnie widać przez tą dziurę. Mm. No dobra, no to zaczynamy ocenianie. Produkt, smak i opakowanie. Nie wiem, jaka była kolejność, no dobra. Pierwsze opakowanie. Pączki są w takim fajnym opakowaniu, ekipa. Jest ekipa, fajne kolorki, fajne wzorki. Myślę, że bardzo fajne opakowanie, takie super fajne, pozytywne, kolorowe, piękne. Mm, oceniam je na dziewięć na dziesięć, bo mogli trochę kreatywniej zrobić. Mam lepszy pomysł na opakowanie, na przykład takich pączków, ale wam nie powiem. I no dobra, yy, smak, albo dobra, no dobra, opakowanie dziewięć na dziesięć. Produkt, tak, produkt, jakiej jakości? Jakość, zmienimy to na jakość. Jakość jest słaba. Powiem wam, o co chodzi. Yy, yy, no te pączki są trochę niezdrowe, yy, ale te pączki ekipy są trochę bardziej niezdrowe niż takie normalne pączki w Biedrze. Też takie trochę inne, ale powiem wam dlaczego. Friz yy, wrzucił tutaj jakieś yy, niezdrowe takie, żeby był dobry smak ekipowy i trochę nie miał budżetu, no to trochę tam no musiał słabszej jakości. No wiecie, brak budżetu, bo wydał na jakiś dom Justina Biebera, no i skończył się hajs i słaba jakość pączków, dlatego jakość oceniam no tak średnio pięć na dziesięć. A jeśli chodzi o smak, tutaj y, daję ósemkę, osiem na dziesięć, bo jest no dobry, ale nie ma tego dziesięć na dziesięć. No wiecie, ja bym tutaj preferował coś bardziej y, czekoladowego, bo ja lubię takie klimaty. No dobra, to by było na tyle, bo ja mam, nie mam czasu na nagrywanie. Chciałbym nagrać San Andreas. Teraz akurat nie mam czasu, no bo nie muszę się tłumaczyć. Nie mam czasu po prostu. Do widzenia. Nagrywam jeszcze dla was inny film. Do, do, no to szem.
A tak serio nie polecam, są lepsze pączki w Biedronce.